Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z nową gazetką Lidla. Coraz bliżej mamy już wiosnę, czego oznakami będą produkty tej gazetki. Także zapraszam Was na szybki przegląd aktualności, nowości i promocji z kategorii Parkside. A na sam początek mamy już myjkę wysokociśnieniową, sto złotych taniej, czyli taka myjka wychodzi nas pięćset złotych. I jest to najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni. Tak się prezentuje i obstawiam, że w kolejnych, na kolejnych stronach będzie o niej więcej. Także lecimy po kolei. Na początek kategoria ogród i jako pierwszy mamy elektryczny wertykulator i areator dwa w jednym, tysiąc osiemset watów. W zestawie worek zbiorczy z okienkiem poziomu napełnienia i uchwyt naścienny. I taki sprzęt mamy za czterysta złotych, tym razem sto złotych przeceny i trzy lata gwarancji. Prędkość ostrza trzy tysiące sześćset obrotów, szerokość ostrza maksymalnie trzydzieści siedem centymetrów, a pojemność zbiornika około pięćdziesiąt litrów. Idealny na początek wiosennego sezonu do trawników o powierzchni do sześciuset metrów kwadratowych. Z dwuwymiennymi rolkami roboczymi do pielęgnacji trawników oraz do zwalczania mchu i do usuwania strzechy trawnika. Takie urządzenie. Następnie rozdrabniacz nożowy dwa tysiące czterysta watów. W zestawie torba, skrobak, uchwyt na skrobak i klucz uniwersalny. Tutaj mamy pięćdziesiąt złotych przeceny, również trzy lata gwarancji i trzysta pięćdziesiąt złotych kosztuje takie urządzenie. Idealny do rozdrabnienia ściętych roślin, zarośli i krzewów o średnicy gałęzi do maksymalnej, yy, średnicy czterdziestu milimetrów. Dwa noże obrotowe wysokiej jakości wykonane z utwardzanej stali specjalnej. Moment obrotowy dwanaście niutonometrów, a pojemność zbiornika czterdzieści pięć litrów. Prędkość obrotowa na biegu jałowym wynosi cztery i pół tysiąca. Takie urządzenie. Na dole worek bądź zestaw dwóch worków lub plandeka piętnaście złotych za sztukę bądź zestaw. Yy, pojedynczy worek dwieście siedemdziesiąt pięć litrów bądź w zestawie dwa razy po sto dwadzieścia pięć litrów. Odporność na promieniowanie U V i warunki atmosferyczne. Na kolejnej stronie teleskopowy sekator lub nożyce do żywopłotu. Długość teleskopowych ramion od sześćdziesiąt dwa do siedemdziesiąt siedem centymetrów lub od sześćdziesiąt cztery do osiemdziesiąt pięć centymetrów. Za pięćdziesiąt złotych takie nożyce, trzy lata gwarancji, ostrze z powłoką antyadhezyjną, antypoślizgowe, ergonomiczne i miękkie uchwyty, precyzyjne cięcie dzięki podwójnemu ostrzu, idealne do cięcia świeżych gałęzi, drzew i krzewów.
Fajny sekator. Z prawej strony sekator ręczny lub nożyce ogrodowe za dwadzieścia złotych. Takie nożyce mam sam już chyba trzy lata i, i działają. Nie ma co tutaj dużo się rozwodzić na ten temat. Działają, tną, yy, nic nie jest połamane, także dwadzieścia złotych żadne pieniądze za sekator ręczny, a działa fajnie. Do domu i ogrodu. Przystosowany do cięcia twardych gałęzi, idealny do cięcia kwiatów i przycinania krzewów. Pod spodem piła do gałęzi, dwa wzory do wyboru, po dwadzieścia złotych każdy, z praktycznym futerałem przypinanym do paska i z możliwością składania. Na kolejnej stronie akumulatorowe nożyce ogrodowe czterowoltowe, w zestawie osłona ochronna noża i przewód ładujący U S B C. osiemdziesiąt złotych. I na pewno trzy lata gwarancji mają. Maksymalna wydajność cięcia czternaście milimetrów drewno miękkie i dwanaście milimetrów drewno twarde. Maksymalna liczba cięć przy całkowitym naładowanym akumulatorze pięćset przy dwunastomilimetrowym drewnie miękkim. Do pielęgnacji róż, krzewów oraz młodych drzew. Pierwsza nowość pod spodem. Okulary ochronne, trzy wzory, każdy za dwadzieścia pięć złotych. I są one panoramiczne z odporną na zarysowania powierzchnią. Elastyczna taśma z regulacją rozmiaru. Z prawej strony teleskopowe nożyce do przecinania z piłą, osiemdziesiąt złotych, trzy lata gwarancji. Element teleskopowy około jeden przecinek sześć do dwa przecinek sześćdziesiąt pięć metra, pięciostopniowy. Maksymalna średnica cięcia nożyc do pielęgnacji drzew trzy centymetry. Długość brzeszczotu wynosi około trzydzieści centymetrów, a maksymalna średnica cięcia brzeszczotu sześć centymetrów. Dwa narzędzia do cięcia wysokiej jakości stali węglowej do gałęzi lub grubszych odnóg. Z dwoma nasadkami nożyce do przycinania ze zwiększającym moc systemem ciągnięcia liny dźwigniowej i brzeszczot z hakiem do ciągnięcia. Tak się prezentują w całości te nożyce. Ok, następnie jeszcze jedno urządzenie z kategorii ogród, a jest to kompostownik ogrodowy trzysta litrów. Po rozłożeniu jego wymiary to sześćdziesiąt dziewięć na sześćdziesiąt dziewięć na niecałe osiemdziesiąt centymetrów. Za sto złotych mamy tutaj dwadzieścia złotych promocji. Zamknięta obudowa sprzyja kompostowaniu i minimalizuje rozprzestrzenianie się zapachów. Odporny na działanie czynników atmosferycznych.
Na dole elektryczne urządzenie do ostrzenia łańcuchów osiemdziesiąt pięć watów, w zestawie ściernica o średnicy sto cztery milimetrów i dwie śruby mocujące. Za sto złotych taka ostrzałka. Sam mam taką z Parkside'a, ale dużo starszy model, też już kupę lat i ja ją używam. Ja akurat nie umiem ostrzyć łańcucha pilnikiem, zawsze tnę tą ostrzałką i zawsze się sprawdza. Także dla laików jak najbardziej polecam tego typu urządzenie. A co do urządzenia, liczba obrotów silnika pięć tysięcy obrotów na minutę, średnica tarczy, tak jak już wspomniałem, sto cztery milimetry, grubość ściernicy trzy przecinek dwa milimetra, a otwór tarczy wynosi dwadzieścia dwa milimetry. Regulowany kąt ostrzenia, obszar ostrzenia oświetlony diodami L E D. Z prawej strony mamy sprzęt tylko online, w sumie całą stronę tylko online, ale są tutaj fajne urządzenia, także warto powiedzieć, bo duża promocja jest. Po pierwsze akumulatorowy odkurzacz i dmuchawa do liści czterdziestowoltowa, sto pięćdziesiąt złotych taniej, także sporo. Tutaj mamy z kuponem Lidla, czyli wychodzi nas ona sto osiemdziesiąt złotych. Pod spodem dwa urządzenia serii Parkside Performance. Po pierwsze akumulatorowy klucz udarowy za czterysta pięćdziesiąt złotych, również sto pięćdziesiąt złotych przeceny. I z prawej strony akumulatorowa piła, czyli zagłębiarka dwudziestowoltowa i również sto pięćdziesiąt złotych przeceny, czyli taki sprzęt mamy za czterysta złotych. W porządku. Kategoria warsztat. Po pierwsze zestaw do czyszczenia rur za osiemdziesiąt złotych. Długość tego wynosi piętnaście metrów, bez dodatków chemicznych i środków czyszczących. Maksymalne ciśnienie sto osiemdziesiąt barów, czyli sprzęt, który podłączamy pod myjkę. Co do myjki, pod spodem mamy szczotkę do tarasów i kostki brukowej za osiemdziesiąt złotych. W zestawie złączka do innych dostępnych na rynku wysokociśnieniowych urządzeń czyszczących, bez rozpryskiwania wody, bezstopniowa regulacja ciśnienia. A z prawej strony myjka, o której wspominałem na początku. W zestawie mamy uchwyt pistoletu, lance, standardowa dysza Vario, końcówka turbo, obrotowa szczotka do mycia z przegubem łamanym, igła do czyszczenia dysz, złączka do wody z wkładem z sitkiem, szybko złączka z adapterem do węża ogrodowego, wąż wysokociśnieniowy i butelka środka czyszczącego. pięćset złotych taka myjka, trzy lata gwarancji. Maksymalna wydajność pięćset litrów na godzinę, ciśnienie robocze znamionowe maksymalnie jedenaście i pół megabara, czyli sto piętnaście barów, ciśnienie maksymalne siedemnaście megapaskali, czyli sto siedemdziesiąt barów, długość przewodu sieciowego pięć metrów, długość węża dziesięć metrów, niewielkie zużycie prądu dzięki systemowi Auto Start Stop, zintegrowany bęben na wąż. Fajnie.
Następnie lampa akumulatorowa trzysta sześćdziesiąt stopni z funkcją powerbanku trzy przecinek siedem wolta. Wymiary tej lampy około dziewiętnaście na dwadzieścia trzy i pół centymetra. I jest to nowość. I taka nowość kosztuje nas sto pięćdziesiąt złotych. Zimne białe światło. Oczywiście lampa jest z portem U S B C. Czas świecenia przy maksymalnej mocy około trzy godziny, a strumień świetlny około dwa tysiące lumenów, także sporo. Zestaw sześćdziesięciu pięciu kluczy nasadowych. W zestawie dwadzieścia nasadek śrubokręta, cztery klucze do świec zapłonowych, siedemnaście nasadek klucza nasadowego, pięć kluczy imbusowych, trzy klucze kołkowe T X, grzechotka sto dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, przedłużka dwieście milimetrów, siedem nasadek klucza nasadowego o profilu E, ślizgacz, cztery gniazda głębokie, przegub kardana sześćdziesiąt milimetrów i przedłużka siedemdziesiąt pięć milimetrów. Także taki zestaw mamy za sto czterdzieści złotych. A jeżeli szukamy czegoś tańszego, to zestaw trzydziestu sześciu kluczy nasadowych i w zestawie grzechotka, uchwyt wkrętaka, trzynaście kluczy nasadowych, przedłużki pięćdziesiąt i sto milimetrów, klucz imbusowy, prowadnica w kształcie litery T, przegub uniwersalny oraz dwanaście końcówek wkrętaka i pięćdziesiąt złotych. Z prawej strony siedzisko warsztatowe na kółkach, wymiary jego to trzydzieści siedem na trzydzieści pięć na trzydzieści dziewięć centymetrów. I takie siedzisko jest za osiemdziesiąt złotych. Praktyczne schowki na narzędzia pod siedzeniem, obrotowe kółka. Na dole zestaw trzech listew magnetycznych. Długość ich wynosi dwadzieścia, trzydzieści i czterdzieści siedem centymetrów. I taki zestaw jest za dwadzieścia złotych. A po prawej stronie zestaw wkrętaków i bitów trzydzieści siedem elementów. W zestawie siedem śrubokrętów, sześć śrubokrętów precyzyjnych i dziewiętnaście bitów oraz adapter do bitów. Taki zestawik czterdzieści złotych. Następnie akumulatorowy klucz udarowy dwudziestowoltowy za trzysta złotych, a poprzedni z Performance był za czterysta pięćdziesiąt. Także trzeba byłoby sto pięćdziesiąt dopłacić za dużo mocniejszy. Jeżeli nie jest potrzebny, to tutaj mamy za trzysta złotych z akumulatorem. Fajnie, bo tam był bez akumulatora. Akumulator czteroamperogodzinny, litowo-jonowy oczywiście. Wstępny wybór momentu obrotowego sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta, a maksymalnie czterysta niutonometrów. Prędkość obrotowa na biegu jałowym dwa tysiące trzysta, a liczba uderzeń do trzech tysięcy. Do montażu kół samochodowych i posiada on wbudowaną lampę roboczą L E D.
Z prawej strony odkurzacz piorący tysiąc sześćset watów. Ten odkurzacz też był albo jeszcze jest w Kauflandzie. Za trzysta złotych tym razem. trzy lata gwarancji. Wydajność ssania dwieście pięćdziesiąt A I R watów, maksymalne podciśnienie szesnaście kilopaskali, pojemnik zbiornika na wodę na de-, bądź na detergenty cztery litry, długość węża ssącego dwa metry, a długość przewodu zasilającego siedem i pół metra. Do mebli tapicerowanych, do dywanów bądź do auta. Ostatnia strona z urządzeniami Parkside. Klucz nasadowy lub grzechotka za czterdzieści złotych. O, fajnie wygląda, nie mam takiej jeszcze. Głowicę klucza można obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, aby dotrzeć do trudno dostępnych miejsc. I są dwa wzory dostępne do wyboru. Przynajmniej powinny być. Następnie wąż ciśnieniowy z bębnem za stówkę, długość dwadzieścia metrów, ciśnienie robocze maksymalnie szesnaście barów w temperaturze dwudziestu trzech stopni. A z prawej strony zestaw kluczy, do wyboru zestaw siedmiu kluczy płaskooczkowych, czterech podwójnych kluczy oczkowych lub sześciu podwójnych kluczy płaskich. Po dwadzieścia złotych każdy zestaw. E, akcesoria warsztatowe. Do wyboru miseczka magnetyczna, lusterko inspekcyjne lub chwytak magnetyczny po dziesięć złotych. I na koniec yy, dwustronny organizer warsztatowy trzydzieści dwa na dwadzieścia siedem na osiem centymetrów z trzydziestoma czteroma przegródkami za dwadzieścia pięć złotych. Także bardzo dużo mamy yy, urządzeń tym razem. Z początkiem marca nas wita taka spora gazetka. Także każdy znajdzie coś dla siebie. A tymczasem e, trzymajcie się, do usłyszenia i zobaczenia już niebawem. Cześć!